Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. No a dziś tutaj jesteśmy na Movie Star Planet i mam dla Was taki konkurs na dodanie do znajomych. Wystarczy, że mi napiszecie na poczcie na moje główne konto, czyli AmelixYT uwu, że jesteście z tego filmu, a ja Was dodam do znajomych. Jak na razie <laughs> mam boostera, ale on mi się niedługo kończy. Wbiłam 17 level i dzięki za grafy. Zapraszam Was też do kupowania mojego pięknego looka, bo uważam, że wyszedł mi bardzo fajnie i ładnie. Jest taki właśnie morski. No i w ogóle tematycznie, bo on jest z okazji wbicia mojego levela. Dobra, a teraz to muszę otworzyć jeszcze kilka prezencików. Tylko muszę oczywiście wejść w prezenty, bo dostałam chyba jakieś 3 prezenty. Z tego co pamiętam, jakoś tak. Więc jak mi się wczyta, to zaraz wrócę. Okej, i w sumie to dostałam <laughs> 2 prezenty, bo ten jeden jest z mojego drugiego konta. No ale z tego co pamiętam, wysłałam tu sobie spódniczkę. Tak. No i dostałam jeszcze od takiej osoby. A, okej. Dziękuję za prezencik, babeczka. No i jeszcze od mojej koleżanki. No ładne są i sobie nawet je chyba ubiorę. O nie, zdjęło mi się serduszko. Ach, no dobrze, to sobie zaraz założę. Okej, a tak właściwie to ten odcinek to jest konkurs na dodanie do znajomych. No więc będę losowała 5 pierwszych osób, jakie mi napiszą. Ogólnie to konkurs chyba będzie trwał jakoś do jutra, bo nie sądzę, że ten odcinek tak szybko się przyjmie. No więc ja już się <laughs> będę z wami żegnać. Wiem, że to jest bardzo krótki odcinek. No i pa pa!